I witam was serdecznie, serdecznie w kolejnym odcineczku z Buckshota. Mm. Biorę piguły i lecę dalej. Dawno nas nie było, jak zwykle. Ja robię takie przerwy między tą grą, bo wtedy się czuję taki potężny emocjonalnie na to. Chodzimy, oreła, becz, pam. Dobra, jaką dajemy nazwę? I o, dam dzisiaj nazwę mego jednego z ulubionych beatboxerów, w sensie on był loop stationowym beatboxerem, w sensie robił loop station, e, loopy. Nie wiem, czy ktoś wie, o co mi chodzi. E, N, N M I, oczywiście zajebisty ziomek, szkoda, że dawno go nie słyszałem, dawno nic nie, nic nie widziałem z jego udziałem. Ale witam serdecznie, ja pusz po same kule, musimy wygrać milion i nie wyrąbać się bidule. E, to nie miało sensu. Dobra, pierwsza runda, trzy życia, masa naboi. Bardzo niestandardowa runda. Tia. Dobra, na początek można poszaleć, nie? No i co? Dobra, wypijmy, wypijmy tutaj nasz słodki trunek. No i teraz strzelamy do niego. Bye bye. To serio, są trzy pod rząd. Trzy pod rząd, ale miałeś farta, chłopie. Mm, ale boli. Widziałeś kiedyś moc. Boską moc. Boską moc? <laughs> Oreła. Santinestara. Boże, nie mam dzisiaj, totalnie mam dzisiaj taką energię z pupy. Zobaczymy, jak tam to wyjdzie. Dobra, mamy nowe przedmioty. Może teraz będzie lepiej. Mamy telefonik, mamy kradziejkę, kradziejkę, możemy kraść. Możemy mu ukraść papierosy. Nie mamy noża, nie? Zaryzykujemy po mojemu. Najpierw zabierzemy mu papieroska. Pięknie, papierosek jest mój, a ty jesteś kurde gnój. Tym razem weźmiemy sobie jego kajdany. Dlaczego kajdany? Bo chcę tutaj zrobić ważną rzecz, tego załatwić.
Jeżeli tutaj jest to, to tutaj będzie pusty. I ja teraz zmieniając pięknie, to zmienię na, na nabój i teraz będzie ostry i teraz go zastrzelę. Pierwszy nabój. A i widzicie? I co lepsze, powiem wam ciekawszą rzecz, drugi też będzie ostry. Ja to wiem, ja po prostu dwa plus dwa równa się cztery, nie? Albo pięć, jeżeli nie masz gauge. Widzisz, kurde, jak jestem boski, kurde. Nawet mnie nie dotknąłeś. A nie, dotknął mnie, ale nieważne. Enemy, jeżeli ty mi przyniesiesz szczęście, zostanę ostatni achievement, który nam został, to jestem, och. Siup, piweczko, lustereczko. Po, po, po na pewno po piweczku nie będę potrzebować lustereczka. Okej, a ma papieroska. Trzeba było, wiecie co, zużyjemy piwo. Tak, zużyjemy, zużyjemy to piwo. Oczywiście strzelamy do siebie. Nie warto było, wiecie, bo jakbym strzelił, to i tak by się uleczył, a tak to mamy szansę, jak dostajemy nóż, nóż. Nic nie dostajemy. O mój Boże, to nie jest, to, to nie jest bezpieczna gra. Ty, ale mam słabą sytuację. Słaba sytuacja i to bardzo. On mi zabierze to, jak tego nie zużyję, a leków myślę, że nie zabierze. No dobra, strzelamy do siebie i strzelamy chyba do niego. O kurde, jest niebezpiecznie. Nie, ja to przegram, ja to przegram już teraz. Ja nie chcę tak krótkiego odcinka. Seryjnie, nie chcę. Proszę, żeby on siebie sam zastrzelił. Ono właśnie, papieroska se kurde musi, nie? Jeszcze mnie zakuje pewnie. Zakuty łeb. Zakuty łeb jesteś, nie? Pa, patrzcie to. No kurde, no wiedziałem, no. O nie. Nie. To on ma, nam, on, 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 on ma nade mną teraz kontrolę. On ma teraz nade mną kontrolę. Totalną. Proszę, nie do mnie. Nie, nie do mnie. O! Boże! Teraz nie wiem, ile naboi jest. To nie jest koniec rundy. A ja nie wiem, ile jest. Dobra, w ciul strzelam. Czy jestem martwy? Jest na szczęście nie. Właśnie myślałem, że to jest ten nabój, ale... Ach.
Kurde, niefajna sytuacja dla nas. Mamy cały czas te alkohole wysokoprocentowe i one mi nic nie dają. Dają mi jakąś mocną informację. Drugi ślepy. Jeżeli drugi ślepy, to pierwszy musi być ostry. Ja ci to mówię, to jest mocna logika. <laughs> No, jak mówiłem. Ale trzeba trochę procentów wypić. Mm. Procentów w sensie dla mnie procentem to jest mój procent dzisiejszego wypicia Coca-Coli. I mój procent się już kończy. Ostatnia szklanka, już nie mogę. Muszę sobie dzielić normalnie, bo za dużo tego wypijałem. Chociaż to z butelki nie jest taka dobra, jest straszna, nawet bym powiedział. Ale nas dzisiaj tutaj na ryzykownej sytuacji trzymają. Kurde. Dobra, możemy zrobić sytuację taką, że strzelę do siebie. Pierwszy strzał. Zawsze możemy się uleczyć. Aha, i co, i co? Drugi strzelimy w niego. Okej. I trzeci jest na pewno. Nie sądziłem, że to aż takie R N G pójdzie, nie? Bye, bye. Nice. To chcę słyszeć. No i się kurde uwolnił. Nie użyj kajdanek, bo będziesz deb- No dobra, już myślałem, że będziesz debilem. Chociaż ja lubię takie krótkie rundy, bo to jest szansa na to, żeby bardzo szybko wygrać. Naprawdę. Cim, cirim, cim, cim. Pam, param, pam, pam. Param, pam. O kurde. Nic, co mi może pomóc. Kurde, niebezpieczna sytuacja. On ma lepsze karty ode mnie. Dw- jeden. Jeżeli ostry wystrzelę. Dobra, musimy strzelać, bo może być tu ostry, ale też może być tu ciemny. O, został ostry. On nic nie użyje. Ja mu daję wszystko przed nosem, nie? Co ma zrobić? Ryzykowne granie, to strasznie. No co wy mi, co mi dajecie alkoholizm, kurde? No na pewno, no. No takie coś mi dali. Nie mam żadnego przedmiotu, który mógłby mi pomóc. Dobra, wiecie co? Mamy, mamy szansę. Na dwa strzały. Mamy dwa strzały. Dwa strzały. Jeden strzał. No nie mogę być takim niefartem, nie? No nie mogę być takim niefartem. No nie mogę być takim niefartem. Jezuniu Chrystuniu, kurde.
Może być, bo i tak to nie ma większego sensu. I tak zawsze trzeba tyle samo rund zagrać. Kolejna wielka walka. Uah. A no właśnie, zostają nam przedmioty. Dajcie mi coś fajnego tym razem. Mamy kradzież. No, teraz dali mi, kurde, przedmioty, które naprawdę mają sens. I prawie mam przedmiot na achievement, który już mam. Oho, ho, ty, mogę go zabić w jednej rundzie. Dosłownie. Ta, to ja go zabiję teraz. Patrzcie to, patrzcie, kurde, to. No i nawet nie muszę się, kurde, spinać za bardzo. Tylko podpa- podcieramy ten nożyk. Strzelałem mu w głowę. I hasta la vista, señorita. Pam. Szybka runda. Mm. Boże, ja nawet nie wiecie, jak ja uwielbiam tą grę. Ta gra jest tak świetna, w sensie... Ja lubię po prostu nią grać. Lubię po prostu w nią siedzieć, bo to jest taki challenge, gdzie... Oh. R N G, czyste R N G. Trochę ryzyka, wiecie, jakbyście mieli grać w takie, wiecie... No jakbyście mieli uprawiać coś, czego nie wolno uprawiać. Dosłownie, naprawdę. To lepiej, lepiej zagrać w to, niż uprawiać te brzydkie rzeczy. Naprawdę. Tu są te same emocje. O, ma kradziejkę. Nie chcę, nie chcę mu oddać. Trzeci ślepy. Dobra, ja po prostu do niego strzelę, nie będę ryzykował. Czyli został ostry, ciemny, ostry. Ostry. Teraz jest ciemny. I ostry. No tak. Dzisiaj bardzo taktycznie rozgrywamy to, bo ta nie jest taka szybka gra jak zawsze. Mi się to podoba. Muszę zdobyć ostatnie osiągnięcie. To wymaga ode mnie wielu godzin i prób. Ale daje nam teraz trudne rundy, takie nienawidzę, jak jest dużo nabojów. I znowu nie policzyłem nabojów. Dobra, wypijmy jedno piweczko. Ostry poszedł, więc dobra, zróbmy to, wiecie, trochę tak po swojemu. Kurde, tylko że on ma leki, on ma leki, znaczy ja mam leki, a on może mi je zabrać. Ja myślę, że to teraz będzie tak. Na szczęście dobrze sądziłem. Nie sądzę, że teraz będzie znowu. Znaczy, sądzę. I teraz znowu dobrze zmieniłem. Tak, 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 tak. Nie, idzie to wszystko w spak. Dobra, chłop dostaje rundę. Zabierze mi leki. Jak ciul.
No i leki mi zabierze. Kurde, narkoman. Zobaczmy, dostanie życie czy nie? No nie, no oczywiście. Okej. No i kurde nie, nie zgadzam się. Czy to jest koniec rundy? Naprawdę? Żeś zużył tyle rzeczy, żeby po prostu mi oddać rundę? Daj ta troszeczkę mniej. Dobra, to idealną liczbę dali. Nie fajnie, bo on się może uleczyć, ale nie mam lepszego motywu. Nie chcę, nie chcę marnować. Chcę mu chociaż dwa zadać, jeżeli dwa... Może, może, może to ma sens, a może to nie ma sensu. Zobaczymy. No. Przerażający jesteś, knypku. Przerażający. Co tam pokażesz? Pokaż, kotku, co masz w środku. Je, znowu to je. No nie, nie, no nie, no on ma farta do tych leków dzisiaj. No tak, on wie jak jest. Jeszcze, jeszcze nóż użyje, jeszcze nóż użyjesz, nie? Oczywiście. Kurde, moją taktykę wykorzystał, tylko że on ma jeszcze leki. Dobra, my mamy jeszcze leki, najważniejsze. Możemy je teraz użyć, bo mamy jedno życie, więc na wszelki wypadek mamy papieroski. Jakby to nie... A nie mamy leków. Kurde, ja myślałem, że mam. Ale bezsensowne przedmioty. Dobra, ja muszę mu ukraść. Ja muszę mu ukraść te leki. Mam nadzieję, że będą dobre. O nie, on sobie zjadł najlepsze leki i mi zostawił najgorsze. Jestem już martwy, nie? To już jest nie do uratowania. Jedną rzecz, która może mnie uratować, to to, że on się zabije. Dosłownie. Dobra, oreła, kurde, na pewno się... Z... Ach. I on się co lepsze jeszcze uleczy. Ja nie mam na niego na razie szans. Jego leki są tylko dobre, dobre dla niego, nie? No właśnie, on ma lusterka, on może dokładnie wiedzieć, co tam jest. A już informację będzie miał, co jest gdzie. No nie. No nie, to jest pogrzeb. Jeszcze chcę pas, zapal, tak na mój pogrzeb, chcę zapal. Nie, nawet nie zaczynaj. E, Boże, Daniele, stróżu mój, ty zawsze przy mnie stój.